Krociowe interesy nad Wisłą, jak ujawnił tygodnik Gazeta Polska, do dziś robi dwójka rosyjskich oligarchów: Igor Rybakow i Siergiej Kolesnikow. Ich nazwiska znajdują się tylko na liście ukraińskich sankcji. W efekcie należąca do nich grupa Technonicol cały czas jest jednym z liderów w Polsce w produkcji i sprzedaży materiałów budowlanych, m.in. pokryć dachowych i wełny mineralnej. Oficjalnie ani Kolesnikow, ani Rybakow nie wypowiadali się na temat rosyjskiego ataku na Ukrainę. Jednak to właśnie Technonicol po zablokowaniu w Rosji Instagrama i Facebooka dał zatrudnienie tamtejszym influencerom, odciętym od źródeł dochodu. To nie wszystko. Rybakow po rosyjskim ataku na Ukrainę zaczął skupować akcje firmy konsultingowej Althaus, obsługującej strategiczne przedsiębiorstwa, kontrolowane przez Putina i jego ludzi, objęte międzynarodowymi sankcjami, m.in. Rosnieft, Roskosmos, Rosatom czy Alfa Bank. Z kolei Kolesnikow jest współpracownikiem objętego brytyjskimi sankcjami Borysa Titowa, przyjaciela Putina, będącego przedstawicielem prezydenta Federacji Rosyjskiej do spraw ochrony praw przedsiębiorców. Zresztą produkty Technonicolu powstają ze składników pochodzących z Rosji, w tym rosyjskiej ropy naftowej. We wrześniu 2021 roku, pół roku przed rosyjską inwazją na Ukrainę, spółka otworzyła na terenie województwa dolnośląskiego fabrykę wełny mineralnej, stając się na polskim rynku w tym zakresie jednym z kluczowych graczy. W marcu bieżącego roku z nazwy polskich podmiotów kontrolowanych przez Rybakowa i Kolesnikowa wypadło słowo Technonicol, a pojawiła się nazwa jednej z niemieckich marek. Tak zmianę tłumaczono swoim kontrahentom.
Proces zjednoczenia europejskich spółek naszej korporacji pod wspólnym znakiem handlowym Berner, który jest międzynarodową marką z ponad 140-letnią historią i silną obecnością na rynku niemieckim, pozwoli na ujednolicenie identyfikacji firmy wśród naszych klientów. Poszerzenie gamy produktów o inne materiały budowlane ułatwi proces sprzedaży, dzięki czemu firma Berner stanie się producentem kompleksowych systemów i rozwiązań budowlanych w Europie.